Dla mnie osobiście najciekawszym zawsze okresem jest ten okres około pięćdziesiątego roku życia. To jest okres, o którym w Polsce mówi się najmniej, no bo tak kiedyś było, że pięćdziesięcioletnia kobieta w ogóle o seksie nie mówiła, a przecież jest to najbardziej, najciekawszy, najbardziej radosny okres w życiu, ponieważ no, dzieci już są wychowane, wykształcone, pracują, mm, częściej lub rzadziej nas odwiedzają. Rola babci, która jest uwieszona dziećmi, przestała funkcjonować. Kobiety w tym czasie są aktywne, chcą pracować, chcą przeżywać dobry seks, mają czas dla siebie, na fryzjera, męża, wyjazdy, wycieczki. No i właśnie na to, żeby poświęcić z tym mężem sobie chwilę czasu i, i o wielu rzeczach porozmawiać i wreszcie może porozmawiać o seksie. Jakie to jest fajne, że możemy rano sięgnąć po substancję, która będzie nas, a, a, a będzie nam pomagać w życiu, że będziemy sobie mogły, wiedząc o tym, że sobie pomagamy, będziemy sobie mogły ją wypić, zjeść, połknąć. I samo to, że już robimy coś dla siebie, plus efekt korzystny substancji, które poprawią przepływ, plus to, że kupimy sobie chociażby nową torebkę, ja się uśmiecham, ale no każda z nas lubi coś innego. Jedna ma tysiąc par butów, druga ma tysiąc torebek, natomiast to jest fajne i to jest ten właśnie korzystny efekt wpływający na to, że wieczorem siadamy, rozmawiamy. Ja przypominam, że dużo fitoestrogenów jest w winie białym, czerwonym, oczywiście bez przesady, ale tyle samo jest w czosnku, więc nie proponuję zapachu czosnku, ale zapachy zupełnie inne na pewno są mile akceptowane. I ten czas i ten okres może ciągnąć się przez bardzo długi czas. Nie ma tej granicy górnej, która powiedziałaby nie, stop, dziękujemy, to już proszę panią pozamiatane i, i koniec z życiem seksualnym. Ono trwa cały czas. A na koniec, kiedy nasz mąż może nie do końca jest już sprawny seksualnie, to my kobiety potrafimy doskonale przeżywać stosunki seksualne bez orgazmu i bez penetracji. To jest to, co dała nam matka natura, że nasz mózg i nasze myślenie jest takie, jeszcze poprawione na przykład rzęszeniem czy kozieradką. Nasz, nasz mózg jest właśnie taki, że potrafimy trzymać partnera za rękę, który nie potrafi już prowadzić życia seksualnego, nie może, miał wypadek, jest na wózku, skoczył na główkę nie w tym miejscu i nie w ten basen, że potrafimy zaspokajać swoje potrzeby właśnie dokładnie w ten sposób. Ta bliskość jest nam wystarczająca, natomiast niestety nie działa to w drugą stronę i, i jak się wszyscy domyślamy, widzimy na ulicach, jest sporo kobiet, które w wieku dojrzałym Zostają kobietami samotnymi. Spadek libido, brak zainteresowania partnerem to nie tylko brak odpowiedniej suplementacji, ale również brak tego momentu zadbania o siebie samą. Czyli ja nie patrzę na siebie, nie myślę o tym, chodzę w tych przysłowiowych papilotach, w rozkłaptanych papciach i kompletnie nie jestem atrakcyjna. Przecież życie to jest jak teatr. Codziennie wychodzimy na scenę i musimy się starać. To nie znaczy, że do południa jest ok, a wieczorem wkładamy stary szlafrok. To na męski mózg kompletnie nie działa.